Cześć, w dzisiejszym odcinku Diabelskiego Młynu War Thunder po polsku i skupimy się na pierwszych czołgach ery szóstej, jednak najbardziej na niemieckim KPZ-70. Czy warto i jaki czołg jest najlepszy, aby rozpocząć szóstą erę według mojej opinii? To wszystko w dzisiejszym War Thunder po polsku. Zapraszam. Era szósta to już zupełnie inny wymiar rozgrywek, jeżeli chodzi głównie o rozgrywki bitew naziemnych, tak więc pojawiają się coraz wyższe koszty napraw oraz oczywiście wyższe kwoty expa, które musimy wyrobić, aby kolejne pojazdy zdobyć. Tak więc tutaj należy się zastanowić bardzo poważnie nad nie tylko pierwszym czołgiem, pojazdem z ery szóstej, ale oprócz tego, co ten pojazd nam da. No i właśnie, jako odpowiedź na jedno zapytanie wśród komentarzy KPZ-70. Czy jest to odpowiedni pojazd, od którego należałoby zacząć erę szóstą? Oczywiście, mówiąc KPZ-70, skupiamy się wyłącznie na drzewku niemieckim, chociaż w drzewku amerykańskim jest no, brat bliźniak tego pojazdu, a mianowicie MBT-70. Różnice pomiędzy tymi pojazdami? No cóż, nie ma ich zbyt wiele, jednakże oba te pojazdy znajdują się na battle ratingu 9.0 i o ile u Niemców KPZ gwarantuje nam rozpoczęcie w zasadzie szóstej ery, tyle MBT w drzewku amerykańskim wcale nie jest pierwszym pojazdem, który otwiera to drzewko. KPZ-70 to jest w ogóle pojazd, od którego cały ten buff związany z nowoczesnymi czołgami w grze War Thunder się rozpoczął. Jednak daleko mu do tego, co reprezentował wcześniej. Głównie dlatego, że pojawiły się lepsze, nowsze czołgi, pojazdy, które świetnie sobie radzą z nim i przede wszystkim lepiej radzą sobie niż on na polu bitwy. Jednakże KPZ-70 to nie jest pojazd, który należy od razu skreślić. Jego największym minusem z pewnością jest to, że po nim póki co nie ma nic dalej. Tak więc wchodząc na erę szóstą, odblokowując KPZ-70, w zasadzie przygoda się kończy. Jeżeli pójdziemy na przykład w Leoparda A1A1 na battle ratingu niższym, czyli teoretycznie wygodniejszym 8.7, później mamy całą kolekcję kolejnych Leopardów i otwieramy sobie kolejną drogę do coraz wyższych battle ratingów oraz lepszych zmodyfikowanych wersji Leopardów. Tak więc to również należy wziąć pod uwagę. Według mojej opinii KPZ-70 wcale nie jest tak złym pojazdem, chociaż na pewno gorszym niż jak wcześniej wspomniałem było na samym początku. Jednakże nie wydaje mi się, aby to był dobry wybór, aby rozpocząć erę szóstą. Oczywiście, aby iść w Leopardy, musimy przejść katorgę m.in. z M48A2, chociaż jest wielu graczy, którzy cenią sobie ten czołg, wciskając akurat ten pojazd pomiędzy Leoparda 1 a Leoparda A1A1. Dla mnie przynajmniej jest to trochę mało zrozumiałe, bo te pojazdy ze sobą mają w zasadzie nic wspólnego. No i rozbija to troszeczkę tą całą rodzinę Leopardów, a szkoda. A więc jeżeli już jesteśmy w stanie przeskoczyć M48, myślę, że lepszym rozwiązaniem byłby jednak Leopard A1A1. Ale parę słów na temat KPZ-70. Na samym początku, co nie jest złym rozwiązaniem, tak my mamy do dyspozycji dwa rodzaje amunicji, 431 mm penetracji na rakietach z działa kalibru 152 mm. Prędkość tych pocisków nie jest oszałamiająca, to 323 metry na sekundę. W porównaniu z innymi pociskami rakietowymi to praktycznie no, <laughs> to są jedne z najwolniejszych pocisków, tak więc kiedy zasadzamy się już na swojego przeciwnika i mamy zamiar odpalić te rakiety, należy mieć dobrą pozycję, biorąc pod uwagę to, że ktoś może wypatrzyć, skąd ta rakieta leci. Jednakże sterowana myszką, również na bitwach realistycznych, powoduje, że mamy jakąś broń do dyspozycji na dużych dystansach. Oprócz tego mamy pocisk kumulacyjny z bardzo niską prędkością 754 metrów na sekundę, ale penem 380 mm. To jest świetny pocisk dla tych, którzy mają opanowane Snajpienie, strzelanie na dużych odległościach z pocisków cięższych i wolniejszych, no ale głównie ja bym rekomendował ten pocisk na bliskim dystansie. Rakiety w KPZ-70, mimo tego, że mają dość imponujący pęd, przypomnę jeszcze raz 431 mm, wcale nie zadają tak wielkiego damage'u, tak wielkich uszkodzeń, jakby tego można było się spodziewać. Jednakże potrafią zatrzymać w zasadzie każdego, jeżeli trafimy w odpowiednie elementy. Prędkość KPZ-70 64 km na godzinę. Na stoku on jest dość mozolny, zresztą tutaj nie ma żadnej niespodzianki. Każdy z pojazdów na samym początku jest toporny w prowadzeniu, jednakże nie jest to prędkość taka najgorsza i w porównaniu z niektórymi, a w zasadzie większością tych pierwszych pojazdów na erach szóstych w innych drzewkach nie wypada on najgorzej. Prędkość przyzwoita do przodu, prędkość przyzwoita do tyłu, co powoduje, że mamy dobrą mobilność przynajmniej przód, tył. Jeżeli chodzi o zwrotność przynajmniej na stoku, no tutaj wiele pozostawia do życzenia. Mi osobiście ten pojazd przypomina troszeczkę arbuza, dlatego że nie wiem, czy ktoś z Was się kiedyś zabawiał rzucaniem jakichś ciężkimi elementami, bądź strzelaniem z czegokolwiek do arbuza. Potrafi to odbić, ale jeżeli już w coś wejdzie, no cóż, z arbuza nie pozostaje absolutnie nic. I podobny efekt mamy po trafieniu w KPZ-70. Bezpośrednie trafienie w większość z elementów tego pojazdu powoduje po prostu natychmiastową eksplozję, no i efekt arbuza. Nie jest on moim ulubionym pojazdem absolutnie w całej grze, a już na pewno jeżeli chodzi o erę szóstą. Niestety musimy decydować się na wybór jakiegoś pojazdu, aby rozpocząć właśnie tą szósteczkę. Jeżeli nie posiadamy na tym BR-ze żadnego pojazdu premium, no na coś trzeba się zdecydować. Skupiając się tutaj na drzewku niemieckim, KPZ-70, jeszcze raz powtarzam, według mojej opinii nie jest najlepszym wyborem, ale nie jest wyborem najgorszym w porównaniu z innymi pojazdami, które otwierają erę szóstą, czyli Raket Panzer 2 Hot, o ile dobrze sobie przypominam poprawnie tą nazwę. To jest jeden z pojazdów, który mam do dyspozycji, Leopard A1, A1, Flak Panzer 1, Gepard, no to jest pelotka, tak więc nie opłaca się według mnie raczej zaczynać od tego pojazdu. No i Begleitpanzer 57 na bataratingu 8.3. Ja bym się skłaniał jednak na Leoparda bądź Begleitpanzera.
Powody są dwa. Leopard otwiera nam całe drzewko dostępnych Leopardów później, tak więc możemy kontynuować ekspienie. Jeżeli chodzi o Begleitpanzera, nie jest taki wcale najgorszy ten pojazd, battery rating 8.3, a więc zdecydowanie niższy niż 9.0 KPZ, a po nim mamy przyzwoity TAM również na niższym battery ratingu 8.7, tak więc pozwoli nam to na skompletowanie drzewka na troszeczkę niższym battery ratingu niż 9.0, chociaż ma kiepskie to oczywiście pocieszenie w porównaniu z tym, na jakie pojazdy będziemy trafiali. Jednakże Begleitpanzer no, ma szansę na trafienie pojazdów trochę niżej erowych, na pewno nie na Abramsy, tak więc szanse jakieś ma. Więc jak grać tym ustrojstwem? No cóż, przede wszystkim bardzo ostrożnie. Prędkość tego pojazdu to jest jednak chyba największy atut. Mimo tego, że nie jest to jakaś oszałamiająca prędkość i będziemy trafiali dość często na o wiele szybsze pojazdy, głównie z drzewka amerykańskiego oraz sowieckiego. Przede wszystkim mam tu oczywiście na myśli Abramsy. Na drodze twardej wystarczająco jest szybki, aby móc się gdzieś zasadzić i użyć czy rakiet, czy uzbrojenia tych pocisków kumulacyjnych. Przede wszystkim to, jak teraz Wam pokażę, jest to świetna broń przeciwko helikopterom, które znowu wracają na najwyższe ery i jest to dość denerwujący element, jednakże KPZ jako z tego powodu, że dysponuje kierowanymi rakietami, dość nieźle sobie oczywiście z nimi radzi, no pod warunkiem, że troszeczkę wcześniej potrenujemy, no bo te rakiety same się nie naprowadzą, ale tak jak widzicie, nieźle sobie z helkami można poradzić. Poza tym jest uzbrojony dodatkowo w działko kalibru 20 mm oraz karabin maszynowy 7,62. Tak więc jest to dość ciekawe urozmaicenie, dodatek w zasadzie do działa głównego, no i na pewno coś, co pomoże nam obronić się przed wszystkim, co lata oraz oczywiście słabiej uzbrojonymi pojazdami naziemnymi, z racji tego, że to działko kalibru 20 mm ma na 100 metrach pęd 44 mm. Tak więc w związku z tym, że dość sporo ostatnio mamy pojazdów słabo uzbrojonych, Może nie uzbrojonych, opancerzonych, tak jak powinienem powiedzieć. KPZ wcale nie musi używać swojego działa głównego. Możemy używać działka, które jest zabójczo skuteczne. Tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o R6, rozpoczynanie R6 i KPZ 70. W mojej opinii są lepsze pojazdy i w drzewku niemieckim, i w innych drzewkach od tego pojazdu warte rozpoczęcia tej ery. Ciekaw jestem waszych opinii, jakie według was pojazdy są najlepszymi na otwarcie szóstej ery. Piszcie w komentarzach. Ja na dzisiaj się już z wami żegnam. Zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce. Cześć.